Cześć, witam Cię serdecznie. Dzisiaj króciutko o największym, można powiedzieć, micie i też sekrecie, który, którego nigdy właściwie nie dowiesz się od Twojego sponsora czy od firmy, z którą współpracujesz. Zapraszam. Zobacz, po ostatnich rozmowach troszeczkę rozmawiam z ludźmi przez telefon i to, co widzę, to nic się tak naprawdę nie zmienia od pięciu, siedmiu, dziesięciu lat, tak? Cały czas mamy ten sam problem. Jaki? Bardzo wiele osób szuka firmy, szuka możliwości współpracy, e, lukratywnego biznesu, e, firmy, która wypłaca dobre prowizje, ma dobry plan marketingowy i tak dalej, bo chce zarabiać tu i teraz szybko. I to jest oczywiście jak najbardziej e, zrozumiałe. Niemniej jednak, kiedy pytam tych ludzi, ok, masz jakieś już doświadczenia w biznesie sieciowym, masz jakieś doświadczenia z inną firmą? No tak. Okej. I co, dawałeś radę tam pozyskiwać nowe osoby do biznesu? No wiesz, no właśnie ciężko z tym było, nie? No właśnie i teraz zobacz. Chcemy szukać nowej firmy, nowej możliwości współpracy, ale tak naprawdę obojętnie z jaką firmą byśmy współpracowali, to nam jest potrzebny rynek. Czyli nam są potrzebni ludzie, którzy zaczną z nami i później poprzez nas z tą firmą współpracować. Tak? Czyli innymi słowy, my musimy mieć sposób, my musimy mieć metodologię pozyskiwania ludzi z tego rynku, żeby móc przekierować ich do firmy, z którą współpracujemy. I jeśli się tego po prostu nie nauczysz, to obojętnie z jaką firmą będziesz współpracował, to zawsze będziesz miał ten sam problem. Rozumiesz? Zobacz, kiedy masz jakąś przypadłość, nie wiem, jakąś chorobę i tak dalej, jest na to lek, nie? To czy ciebie interesuje, z jakiej firmy jest ten lek? Oczywiście są jednostki, które skupiają się, że taka i taka firma i tak dalej, jak mamy wybór na rynku. Oczywiście, tak? Jedna taka, taki ma lek lepszy, drugi tak, oczywiście. Ale z gruntu skupiasz się na tym, żeby w ogóle był lek. Jeśli jest, to firma jest drugorzędnym tutaj, e, można powiedzieć, aspektem. Tak? No właśnie, i tak samo tutaj. Jeśli, zobacz, ty reklamujesz firmę e, i załóżmy, że w tej firmie jest sto, tysiąc, a czasami dziesięć tysięcy partnerów, a może nawet i sto tysięcy. W największej firmie tego świata jest ponad milion.
No i teraz wyobraź sobie, że każdy z Was na swojej tablicy facebookowej, na swoich social mediach i tak dalej umieszcza, jaka to ta firma nie jest super elegancka i tak dalej, i tak dalej. To jest wszystko fajne, tylko na jakiej podstawie ta osoba z rynku ma przyjść właśnie do ciebie, a nie do innej osoby z tej całej masy ludzi, którzy reklamują tą samą firmę. Rozumiesz? Czy innymi słowy, ty się musisz wyróżnić, a przez co ty się mo- możesz wyróżnić? No tylko i wyłącznie przez to, kim jesteś. Tak? Bo ty jesteś unikalną osobą i nie ma drugiej takiej. No właśnie, i teraz to, co ty powinieneś zrobić i na czym ty powinieneś się skupić, to jest jak reklamować swoją osobę w taki sposób jeszcze, bo to już jest wyższy level, żeby ten rynek chciał do ciebie przyjść, do ciebie przyjść, bo ty masz rozwiązanie, ty masz ten lek i dopiero za twoim pośrednictwem wejdzie do firmy, z którą ty współpracujesz. Rozumiesz? Pamiętaj takie słowa i mm, ja jakiś czas temu trafiłem na nie i to są bardzo e, takie wymowne, e, takie wymowne stwierdzenie, że nikt, kto kupił wiertło, nie chciał mieć wiertła, chciał mieć dziurę. Czyli jeśli chcesz sprzedawać wiertła, musisz nauczyć się reklamować dziurę, a nie to wiertło. Rozumiesz? Bo ja tak samo nie chcę mieć tego pisaka, bo ten pisak mi jest do niczego niepotrzebny. Oczywiście jest potrzebny mi do pisania, ale jakby sam w sobie ja nie pragnę tego pisaka. On mi jest potrzebny po coś. Tak? I ja go kupuję po to, żeby móc ci to narysować, a rysuję ci to po to, żebyś ty nabrał albo jakby w ogóle mnie zobaczył, tak, w internecie, później polubił, zaufał i zaczął i chcia, i chciał ze mną zacząć współpracować. Widzisz różnicę? I teraz, jeśli ty chcesz pozyskiwać nowe osoby do jakiejkolwiek firmy, z którą współpracujesz, musisz nauczyć reklamować siebie w taki sposób, najlepiej za pomocą tak zwanego atrakcyjnego marketingu, żeby ten rynek zobaczył wartość w tym, co ty promujesz i dopiero będziesz osiągał rezultaty, wyniki w tej firmie, z którą współpracujesz. Jakie jest wyzwanie z tym? No wyzwanie jest takie, że nikt w życiu, w szkole, w pracy, podczas całej naszej ścieżki edukacyjnej nie nauczył nas promować siebie jako indywiduum. Cały czas jesteśmy schowani za firmą, cały czas jesteśmy schowani za szefem, za czymś, za czymś większym. I jak jesteśmy przedstawicielem handlowym, no to tak, jesteśmy przedstawicielem handlowym tej firmy. Widzisz, w marketingu sieciowym, w biznesie online nie ma tu znaczenia, jakim przedstawicielem, czyim jesteś. Ty jesteś przedstawicielem swoim. I tego właśnie się musisz nauczyć, czyli odmienić, zmienić w ogóle ten paradygmat. Jak to zrobić?
Uczę tego już ponad dwanaście lat, także zapraszam Cię serdecznie na bezpłatne spotkanie online. Będziesz miał u góry albo poniżej linka do tego spotkania. Zarezerwuj sobie dziewięćdziesiąt minut, tak, bo ono będzie trwało dziewięćdziesiąt minut. Tego się nie da wytłumaczyć w ciągu tam pięciu minut, jak ja Ci teraz to mówię. To jest tylko taka zajawka. I tam będziesz miał krok po kroku pokazane, jak reklamować siebie, jak stworzyć taką sytuację, żebyś to Ty był atrakcyjny dla tego rynku i Twoje rozwiązanie przede wszystkim może, żeby było rozwiązaniem dla tego rynku i później ten rynek podejmie współpracę za Twoim pośrednictwem z tą firmą, z którą współpracujesz. Tego Ci nie powie ani Twój sponsor, ani firma, z którą współpracujesz. Dlaczego? Skąd ja to wiem? Bo też byłem w Twoich butach. Także zapraszam Cię serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia. Jesteśmy w kontakcie. Pozdrawiam. Cześć, cześć.